Warszawa. W panoramę miasta stale wpisują się nowe wysokościowce. Zachwycają architekturą, imponują wielkością i wysokością. Epatują obcojęzycznymi nazwami. W centrach wielkich miast brakuje terenów pod nowe budowle. Ceny gruntów są gigantyczne, a skoro tak, to należy budować obiekty wysokie, nawet bardzo wysokie. Pojawiają się ograniczenia. Jak rozlokować towarzyszącą budowie infrastrukturę, gdy tuż obok stoją wcześniejsze budynki? Jak zoptymalizować koszty budowy, w których czynnik czasu odgrywa decydującą rolę? Jak zapewnić pracującym na wysokości ludziom bezpieczeństwo, zaplecze socjalne, ochronę przed wpływami atmosferycznymi? Unijne programy rozwojowe realizowane w Polsce oplatają kraj siecią nowych dróg szybkiego ruchu i autostrad, a więc też mostów i estakad. Jak budować lepiej, szybciej, sprawniej, taniej? Od rozwiązywania takich problemów są inżynierowie. Mają do dyspozycji sztuczny kamień o rewelacyjnych możliwościach, czyli beton. Wymyślili maszyny, które pozwalają beton formować, nadawać mu pożądany kształt i wytrzymałość. Nauczyli je pracować samoczynnie w pionie i w poziomie.
Beton ma te właściwości, że zapewnia możliwość swobodnego formowania. Jest to materiał, który na etapie wbudowywania jest zbliżony do cieczy. Można z nim robić w zasadzie, co się zapragnie. To jest trochę tak jak piasek na plaży. Są foremki, można kształtować dowolne konstrukcje. Po zastygnięciu charakteryzuje się niezwykle wysoką wytrzymałością oraz oddaje kształt zaplanowany przez architekta, konstruktora, nadaje kształt konstrukcji.
Są to właśnie takie foremki. Są to takie foremki jak na plaży, które zapewniają odpowiedni kształt konstrukcji, ale jednocześnie zapewniają tempo realizacji, zapewniają bezpieczeństwo realizacji.
Rondo O N Z w Warszawie. Budynek wysokościowy. W budowie zastosowano system A C S, automatyczny system wspinania. Przy jego pomocy formowany był trzon głównego budynku oraz szyby wind. Działanie A C S polega na tym, że najpierw wspinamy szyny, czyli ten żółty element, przy użyciu siłowników hydraulicznych malowanych na zielono. Nośność siłownika wynosi do dwunastu ton. Szyny są wypychane, osadzane w wyprzedzających uchwytach wspinania, blokują się i następnie przy użyciu tego samego systemu hydraulicznego oraz tych samych szyn wspina się cały system. Jest to podobne do wspinania się gąsienicy. Najpierw przód, potem tył i ponownie. Jedna jednostka z reguły składa się z dwóch szyn i dwóch siłowników. Teraz całość jest w pozycji do zbrojenia. Jest zbrojona, zamykane są ściany, a następnie czoła tych ścian. I następuje betonowanie. Gdy beton zastygnie, deskowanie jest otwierane. Konstrukcja od góry jest wzmacniana rusztem stalowym. Następnie cykl się powtarza. Osłony przeciwwiatrowe niwelują warunki atmosferyczne i zabezpieczają pracowników.
Można powiedzieć, że do połowy lat dziewięćdziesiątych maszyny takie nie były w Polsce stosowane. Mało tego, nie były znane, nie było specjalistów, którzy, inżynierów, którzy by potrafili je wdrożyć i zastosować. Wraz z rozwojem polskiego budownictwa w Polsce maszyny takie stosowane są coraz powszechniej. Mało tego, polscy inżynierowie wprowadzają innowacje w rozwiązaniach tych maszyn, które stosowane są później na całym świecie.
Przechodzimy do trzonu budynku. Trzon jest formowany również przy użyciu systemu A C S. Ruszt główny znajduje się na górze. Do niego podwieszone jest deskowanie. Trzonem budynku prowadzone są klatki schodowe i instalacje. Od razu ustawiane jest deskowanie stropów.
Maszyny formujące przemieszczają się samoczynnie po konstrukcji betonu. I maszyny takie możemy podzielić ze względu na typ konstrukcji, przy której są stosowane. Jeden typ konstrukcji to są budynki wysokie, czyli maszyny przemieszczają się z dołu na górę w pionie. Drugi typ są to konstrukcje poziome, gdzie maszyny przemieszczają się w poziomie i tutaj będziemy mówili o mostach. Zastosowanie takich maszyn pozwala na wyeliminowanie sprzętu, czyli żurawi budowlanych, zminimalizowanie załogi, która obsługuje takie maszyny, zapewnienie odpowiedniego tempa oraz zapewnienie bezpieczeństwa przy realizacji. Skąd ta walka o każdy dzień? Jeżeli uświadomimy sobie, że budynki wysokie to budynki, o czterdziestu kilku do sześćdziesięciu kilku kondygnacji w warunkach polskich. Są to na ogół budynki na poziomie dwustu metrów. To tutaj każdy dzień zaoszczędzony na jednej kondygnacji razy średnio biorąc pięćdziesiąt kondygnacji daje nam dwa miesiące oszczędności na całym cyklu budowy. Jeżeli zaoszczędzimy dwa dni na kondygnacji, mówimy o czterech miesiącach. To jest czas, o który warto walczyć. Zarówno od strony inwestora, który wcześniej zakończy realizację, jak i od strony zwykłych ludzi, którzy są właśnie świadkami tej budowy, bo każda budowa to są utrudnienia, uniedogodnienia, inne uciążliwości.
Kraków-Płaszów. Trwa budowa estakady dla nowej linii szybkiego tramwaju łączącej północne i południowe dzielnice miasta. Estakada jest głównym elementem ponad dwukilometrowej trasy. Będzie miała sześćset metrów długości, pomieści ruch tramwajowy, rowerowy i pieszy. Tutaj widać, jak wielkim wyzwaniem inżynierskim jest budowa mostowa nad terenem o skomplikowanej infrastrukturze. W tym miejscu znajdują się tory kolejowe stacji Kraków-Płaszów, biegną instalacje ciepłownicze i sieci elektryczne. Nie jest więc możliwe ustawienie jakichkolwiek podpór i filarów, a budowę realizować trzeba na znacznej wysokości. Dlatego tutaj pracują urządzenia typu V B C do poziomego formowania betonu metodą nawisową. Dzięki nim można zrealizować budowę bez ingerencji w teren. W ten sposób obniżane są koszty budowy, skracany czas jej realizacji. A urządzenia V B C najnowszej generacji po demontażu będą mogły być użyte niemal w stu procentach na następnej budowie.
Jak działa urządzenie V B C? Jak stosowana jest metoda nawisowa? Zobaczymy to na przykładzie mostu zbudowanego nad Dunajcem w ciągu autostrady A cztery.
Idea tej metody polega na tym, jak wykonać most, uniezależniając się od przeszkody, czyli rzeki. Najpierw wykonywane są filary na brzegu rzeki, później wykonywany jest tradycyjnie fragment startowy mostu. Mosty wykonywane w technologii nawisowej są to mosty skrzynkowe, czyli płyta oparta jest na takiej skrzyni żelbetowej, jednokomorowej bądź wielokomorowej. Po wykonaniu fragmentu startowego, na fragmencie startowym montowane jest urządzenie do formowania konstrukcji, które zakotwione jest w już wykonanym fragmencie, natomiast nawieszone jest urządzenie formujące, dzięki któremu wykonywane będą kolejne fragmenty mostu jeden po drugim. Ponieważ jest nadwieszone, stąd nazwa metody nawisowa. Po zamontowaniu pierwszego urządzenia, zarówno na jednym, jak i na drugim brzegu, wewnątrz układane jest zbrojenie, zamykany jest szalunek i następuje betonowanie. Najpierw skrzynki, która stanowi część nośną obiektu, a później płyty, czyli powszechnie mówiąc późniejszej jezdni. Po zastygnięciu i sprężeniu betonu następuje rozformowanie i po już wykonanej konstrukcji urządzenie przy pomocy siłowników hydraulicznych jest przesuwane o kolejną sekcję do przodu. Długość takiej sekcji, również w zależności od konstrukcji mostu, waha się pomiędzy trzema a sześcioma metrami. Po przesunięciu następuje powtarzalny proces, czyli zbrojenie, zamknięcie szalunku, szalunek wewnętrzny z poprzedniej sekcji również przy pomocy hydrauliki wyjeżdża na sekcję kolejnego betonowania. Jest to zamykane, betonowane i taki proces powtarzalny, następuje raz po razie. Czas wykonania takiego segmentu, również w zależności od konstrukcji mostu, waha się od siedmiu do czternastu dni. Po wykonaniu pierwszych segmentów należy przystąpić do zapewnienia równowagi konstrukcji, czyli analogiczny wózek jest montowany po drugiej stronie filara i segmenty wykonywane są naprzemiennie w jedną i w drugą stronę, tak aby ciężar konstrukcji zarówno po stronie lewej, jak i po prawej się równoważył i nie nastąpiła katastrofa. Taki proces następuje zarówno z jednego brzegu, jak i z drugiego. Elementy etap po etapie będą się do siebie przybliżać. Po wykonaniu odpowiedniej ilości segmentów obie części mostu, zarówno z jednego, jak i drugiego brzegu, zbliżają się do siebie. Mamy już do czynienia z dość dużymi nawisami, następują odkształcenia. Tu jest niezwykle ważna precyzja, ponieważ wskutek ciężaru własnego każdy z takich mostów lekko opuści się na dół. To musi być wszystko wyliczone tak, aby lewa, jak i prawa część mostu trafiły w siebie. I nie chodzi tutaj o trafienie rzędu metr, tylko to trafienie musi odbywać się na milimetry, czyli w ramach projektowania mostu muszą być przeprowadzone odpowiednie obliczenia, które uwzględnią osiadania konstrukcji, odchyłki, które powstaną w trakcie realizacji, tak aby ostatni element łączący zbliżone do siebie fragmenty mostu zapewnił ciągłość konstrukcji mostowej. Wykonanie tego ostatniego fragmentu, zwanego zwornikiem, odbywa się podczas, poprzez podczepienie deskowań zarówno do lewej, jak i prawej części wózka i następuje zamknięcie mostu. Można z czystym sercem powiedzieć, że ostatnie dwadzieścia lat przez polskich inżynierów zostało świetnie wykorzystane. W tej chwili polscy inżynierowie należą do ścisłej czołówki, która tworzy najnowsze rozwiązania. I z tego możemy być dumni. W większości krajów Unii Europejskiej polscy inżynierowie są bardzo cenieni i jeżeli tylko mają sposobność, z otwartymi rękoma proszeni są o wykonywanie projektów.
Osiągnięcia polskich inżynierów możliwe były po pierwsze dzięki temu, że polscy inżynierowie są odważni i ambitni. Natomiast drugim warunkiem tych osiągnięć było to, że ich przełożeni byli również odpowiednio odważni. Nie zawsze zdarza się tak, że młody inżynier, mając świetny pomysł, uzyskuje akceptację do działania od swoich przełożonych. Jeżeli mówimy o grupie inżynierów, którzy rozwinęli technologię maszyn formujących w Polsce, mieli to szczęście, że również ich przełożeni mieli odpowiedni poziom odwagi i odpowiedni poziom wyobraźni inżynierskiej. Wierzyli, że jest to do zrealizowania. Uwierzyli i dzięki temu został osiągnięty sukces.